Dobra, jedziemy, nie? Cześć, tu Poligon T V. Eee, konkurs zwierzęcy miesiąc
Wrzesień? Październik, październik.
październik. Witamy studentów w Krakowie.
Tak. Jestem przeszczęśliwy z waszej obecności tutaj. Czołówka.
Dobra, witamy po czołówce. Eee, I nie przedłużając, jedziemy. Zdjęcie z Facebooka. Wow. Nie, czekaj.
Uuu.
Nie, nie ma zdjęć. Cześć, dzięki.
Dzięki, dzięki Facebook.
E, dobra.
Zdjęcia z Gmaila.
<laughs> A może ty jakiś kawał opowiesz chociaż.
Aha, dobra, kawał. Nie.
Nie.
Dzisiaj opowiadam przepis na zdrowie. Jest taka gazetka, którą...
Mi też coś tam podaj. Pierwszy z brzegu. Mm.
Gazetka Czas na... Przepis na zdrowie, którą znalazłem w domu. Wydanie marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego. I przeczytam wam przepis na...
Ja mam bateryjki.
Odbudowa flory bakteryjnej. Aby odbudować florę bakteryjną przewodu pokarmowego, pozbyć się zaparć lub wyleczyć kaca, pij sok wyciśnięty z kiszonej kapusty. Możesz zrobić to samodzielnie lub kupić butelkowany napój. Nadała Adrianna Nawalna z Nowej Soli. Dziękujemy, Adrianna Nawalna z Nowej Soli. Eee, chcesz teraz ty przeczytać coś?
Uwaga, trzymać poza zasięgiem dzieci. Nie połykać. W razie połknięcia niezwłocznie zasięgnąć porady lekarza.
Tyle?
E, wkładać poprawnie, plus minus. Nie ładować, nie wrzucać do ognia, nie otwierać, nie trzymać razem z bateriami zużytymi lub innego typu, gdyż mogą eksplodować, wyciec lub spowodować uszkodzenie. Energizer. Oh yeah.
To jeszcze ja coś przeczytam. Poduszka obrotowa. To jest zdjęcie, które zrobię i wrzucę. Poduszka obrotowa Antar. Dużymi literami jest napisane, więc to może być skrót jakiś. Ułatwia obrócenie się w pozycji siedzącej bez nadwyrężania mięśni i stawów. Pomaga wstać z krzesła lub kanapy. Jest bardzo pomocna przy wysiadaniu i wsiadaniu z samochodu. Tak jest napisane. Przy wysiadaniu i wsiadaniu z samochodu? Wsiadaniu do samochodu, nie? Się mówi. Nieważne. Stworzono ją z myślą o osobach starszych, przechodzących rekonwalescencję lub mających problemy z kręgosłupem. Pozwala wykonać bez wysiłku te proste ruchy, które często wymagają uniesienia ciała. Cena około siedemdziesiąt siedem złotych. I wygląda tak.
Pewnie będzie tego widać. Masz.
Zaklęcia, rytuał...
Czek.
A.
Pokaż najpierw okładkę do tego.
Księga zaklęć i czarów. Devin Hunter. <clears throat> Praca z ikonografią. Bywa, że symbole nie są ukryte, tylko jawnie przedstawione. Tak jest z ikonografią związaną z magią. Nie da się stworzyć listy najważniejszych w czarach symboli i ikon, ponieważ jest ich więcej niż potrafię zliczyć. A poza tym, co istotniejsze, ich waga całkowicie zależy od osoby, która je wykorzystuje. Czy jak ktoś jest grubszy, to ma ten lepszy spell power?
Nie, to te przedmioty mają wagę swoją. Więc jak jest cięższy, to...
Ikonografia... Ikonografia jest też skomplikowanym zagadnieniem, gdyż może być czymś innym niż tylko dwuwymiarową figurą utrwaloną na kartce papieru. Ikonografia okultystyczna ma formę trójwymiarowych przedmiotów, istot żywych, a nawet budowli. Piękno oraz ikonografia to rzecz gustu.
To prawda.
To jest jakiś ten faza.
Fousaté léto volá, protože pořád jsem to já, objevuju, nacházím, na chuť tomu přicházím. Fousaté léto ahoj, všechno jedním douškem zahoj. A pod jednou jabloní louka rosou zavoní, jupí.
Fousaté léto je jupí.
Fousaté léto.
Hodnej mráček, moc hodnej.
Můžu si ho pohladit, prosím?
Jistě.
Uh, yeah.
Tam to nemá rád. Pojď, Punčo, jdeme domů.
Hmm, hustý.
Miluj duhu, ochutnej duhu!
Jsi připraven na sílu Airwaves? Ochutnej a uvidíš, co dokáže.
Airwaves, masz na to!
Warto wiedzieć, ból pleców. Przyczyny bólu w okolicach kręgosłupa mogą być różne. Czasem wystarczy spędzić cały dzień w niewygodnym fotelu, by już nazajutrz pojawiły się dolegliwości. Skąd więc wiadomo, że sprawa jest na tyle poważna, by udać się do lekarza? Na pewno warto się przebadać, gdy ból utrzymuje się przez około dwa tygodnie lub też regularnie powraca. Można także zrobić zimny kompres na plecy. Gdy w ciągu doby dolegliwości nie zmaleją, należy skonsultować się ze specjalistą. Myślę, że z lekarzem lub farmaceutą, ale...
Yy. Kwintesencja to piąty żywioł. Urodzona siła duchowa, która łączy wszystkie rzeczy w kontinuum stworzenia. Stanowi most między przeszłością i przyszłością, a także między światem wewnętrznym i zewnętrznym. To dzięki kwintesencji wytwarza się cała magia.
Wow. To jak u Pratchetta, gdzie kolor magii był. Że jak byłeś magiem, to widziałeś tam, nie wiem ile jest kolorów. Czerwony, żółty i trzy, nie?
Pięć.
R G B. Czerwony, zielony i niebieski.
No. Jeszcze jest magenta i cyan.
Nie, to jest połączenie tam czerwonego i zielonego czy coś, nie?
No.
A w, u Pratchetta było, że jak się uczyłeś w szkole magii i czarodziejstwa na niewidzialnym uniwersytecie, to widziałeś później jeszcze jeden kolor, że kolor magii. Tak się zresztą nazywa pierwsza książka Terry'ego Pratchetta ze świ- z Uniwersum Świata Dysku.
Po, polecamy.
Polecam wszystkim dzieciom, które jeszcze nie czytały. Ale starym ludziom też polecam, bo to starzy też to mogą czytać. Wszyscy czytajcie Pratchetta. To ja jeszcze nacieranie lecznicze na bóle kręgosłupa. To łatwa, a przy tym dość skuteczna kuracja. Wrzuć do słoika garść suszonych kwiatów arniki górskiej i zalej wódką. Odstaw zamknięty słój na miesiąc w ciemne, ciepłe miejsce. Przefiltruj płyn. Wlej odrobinę na wacik, a potem dwa razy dziennie nacieraj nim plecy. Nadesłała Paulina Waniek ze Słupska. Dziękujemy Paulinie Waniek ze Słupska za tą poradę.
Gdy tylko to możliwe, stawiam na recykling. Sięgam po słoiki po konserwach, butelki po olejach i torby z brązowego papieru, który doskonale zastępuje pergamin. Można być czarodziejem, jednocześnie recyklingowistą.
Recyklingarzem?
Recydywistą?
Używajcie torb więcej niż raz.
Do waszych zaklęć tajemnych używajcie torb papierowych.
Tak. Jest lepsza niż pergamin, bo już ją macie. A pergamin pewnie drogi jest. Taka torba szara z żabki to...
O, tu jest praktyczna rzecz.
No.
Do mycia podłóg można zaparzyć trzydzieści gram świeżej parzącej pokrzywy na niecałą szklankę wrzątku. Odstaw na piętnaście lub dwadzieścia minut do naciągnięcia, a potem wymieszaj z wodą w wiadrze. Igiełki z liści przejdą do naparu i przeniosą do niego swoje właściwości ochronne.
A ile tej pokrzywy ma być w tym?
trzydzieści gram.
A, trzydzieści gram na szklankę, tak?
No, no.
Mhm.
Niecałą szklankę.
Ile to jest szklanka? To jest taka zero przecinek trzy litra?
dwieście pięćdziesiąt mililitrów to jest chyba standardowa szklanka.
Szklanka.
Napiszcie, ile jest u was szklanka.
Nie wiem. Ja nie jestem z Ameryki, to nie mam pojęcia, co to znaczy szklanka czegoś tam.
Yy.
Ale ne tenhle, tenhle. Opatrně.
Jo. Už to mám.
Jsi si jistý?
Co se stalo?
Prý zásuvka.
Zásuvka. Zásuvka. Kde pak zásuvka? Pojistel.
Kooperativa. Pojišťovna pro život, jaký je. Poznejte sílu vody s vápníkem. Kláštorná kalcia.
Vy mě vážně svezete?
Jasně.
To jste hodnej.
Ale budeme si tykat, ne? Robert. Ale klidně mi říkej, Bobe.
Jana.
Pěkná muzika, ne?
Hmm.
A máme tady naléhavý vzkaz od Hanky Robertovi, který by měl být na cestě do Plzně.
Haló? Bo- Bobe, já už fakt nevím, jak jinak bych se s tebou spojila. Promiň, že jsem se ti smála, teď už vím, že na velikosti nezáleží, když se mají dva rádi. Prosím, ozvi se.
A tady máš, Bobe, pěknou písničku.
Chtěl bych se jmenovat Jan.
Proč ještě nemáte mobilní telefon? Teď, když ho díky Oskarovi může mít opravdu každý.
Zdarza ci się chrapaniem budzić bliskich? Są sposoby, żeby z tym walczyć. Chrapaniu sprzyja duża, miękka poduszka, lepiej więc wymień ją na twardszą. Przez minimum dwa dni nie pal i nie pij alkoholu. Wtedy okaże się, czy to używki są przyczyną problemów. Staraj się spać na boku, bo ta pozycja pozwala zminimalizować chrapanie. Nadesłała Daniela Popławska-Szalińska z Dzierże... Dzierżoniowa.
Dziękujemy Danieli Popławskiej-Szelińskiej z Dzierżoniowa za tą poradę.
Wyroby olkuskiej emalii zawsze z tobą.
Zdjęcia z Gmaila.
Zdjęcia z maila. Uwaga. Cze, to kicia jedząca schód. Mmm, pyszne. Pozdrawiam, Kicia Owner. Instagram. Cat named Zoe.
Będzie w e, opisie filmiku link.
Wow, totalnie kot.
Rzeczywiście zjada schód. Schód.
O.
Zjada schód.
No.
Może koty mają, bo na przykład chomiki tak mają, czy tam inne jakieś takie z zębami gryzonie, że muszą mieć jakiś kamień czy coś, żeby sobie zetrzeć zęby.
No.
I wiem, że ludzie jak mają te chomiki, czy tam, nie wiem, króliki, świnki morskie, czy coś tam, bo im zęby rosną całe życie, nie? I że biorą i kupują w sklepie, albo jest taki, taka tyczka, taka twarda do obgryzania przez te chomiki, albo kupują takie, nie wiem, czy to jest z wapnia, czy coś takiego? Taki wapienną skałę jakąś, co to ma tam jakieś witaminy i dobrze smakuje dla tych chomików.
O.
I one se to gryzą i wtedy te zęby im się zmniejszają. Jest tak. To może kot też tak robi, że po prostu, nie wiem, może Izabela ma też chomika i zobaczył kot, że chomik takie skałę czy coś, to on też.
To myślisz, że koty też? Kupili mu schody specjalnie, żeby mógł sobie zęby ten...
Tak, żeby mógł zęby trochę zetrzeć. To jest moja teoria, dlaczego tak się dzieje. Po prostu ten, on się czuje chomikiem tak naprawdę, ten kot.
Może tak być. No, to...
Musisz mu kupić po prostu takie do gryzienia jak dla chomika. Takie, takie coś. Nie wiem, jak się to nazywa, takie, wiesz. Jak pójdziesz do sklepu zwierzęcego, to ci, to, to ci sprzedadzą.
Marchewkę.
Jak powiesz, że potrzebujesz, żeby twój chomik sobie obgryzł.
Marchewkę.
Nie, marchewka jest za miękka. Marchewką to, to wiesz, marchewkę dzieci jedzą, stary, to.
Hmm. Ja taką przygotowaną.
Przygotowaną też.
No to dziękujemy Izabeli za kota named Zoe.
Dzięki, Izabela, za kota named Zoe.
I...
Aha. A.
Dzięki.
<laughs> No. Spoko.
No.
To jeszcze przeczytam.
Czekaj. O, to jak ty masz takie śmieszne, to dawaj.
No nie, nie, bo są obrazki, ale nie, nie są to obrazki, które...
Proszę pana, państwa najnowsza oferta.
A chodzi państwu o tą dwadzieścia dziewięć groszy za minutę do wszystkich sieci, tak?
Rarka Plusa, czyli lalka Prusa. To nie jest przypadkiem taki celowy szok literacki?
No.
Brawo!
Rarka Plusa. dwadzieścia dziewięć groszy za minutę do wszystkich oraz Samsung z G P S.
Ja tu znalazłem a propos o kolorach.
O!
Praca z kolorami. Ogólnie rzecz biorąc, czarownice nie wy...
To wyczytaj, ja
Czarownice nie wykorzystywały w czarach zbyt wielu kolorów, dopóki nie przyswoiły magii niewolników. Przypis mówiący o tym, że wiele zaklęć i technik magicznych zostało zapożyczonych od wyzwolonych niewolników oraz ich potomków, a potem wcielonych w nasze systemy magiczne, często jest w okultyzmie pomijany. Magia koloru należy właśnie do tych technik. Jest zakorzeniona w dawnych zasadach, ale rozrosła się i teraz obejmuje również elementy terapii kolorem, designu i sztuk wizualnych. Każdy kolor nie tylko symbolizuje pewną formę energii, ale potrafi też wywołać w patrzącej na niego osobie jakąś reakcję emocjonalną. Kolorów jest całe mnóstwo. Poniżej znajduje się zestawienie właściwości kojarzonych z tymi najpopularniejszymi.
Czyli co najmniej trzy są.
Jest bardzo dużo tych kolorów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
To więcej niż trzy.
To następnym razem się dowiemy, jakie są kolory.
Tak.
Musicie stay tuned for the next odcinek.
Zrobimy o kolorach jeszcze jakiś materiał, no.
No. Będzie. Totalnie. W czar- czarownictwie i...
Totalnie. Harry Potter.
I o tym, jakie zaklęcia zostały zapożyczone od wyzwolonych niewolników.
Także, żeby przekonać się o niewolnikach wyzwolonych z zaklęciami, to za miesiąc się widzimy. Cześć.
Cześć.
Cześć, dzięki za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Jeśli chcecie uczestniczyć w tworzeniu treści na kanał, możecie wysyłać nam zdjęcia zwierząt na konkurs zwierzęcy. Wszystkie linki są w opisie. Możecie wysłać nam na maila poligon kropka t v at gmail kropka com. Możecie nam wysłać na Instagramie hashtag poligontv oraz możecie nam wysłać na Facebooku i wysyłajcie zdjęcia zwierząt. I rozwiązanie następnego konkursu będzie wtedy, ponieważ robimy to zawsze w pierwszy weekend każdego miesiąca. Także macie czas do wtedy. Cześć!
Cześć.